Bardzo serdecznie, mamy tutaj auto z Holandii. Jak widać. Auto już poskładane, jeszcze go nie paliłem. Dużo rzeczy tu zostało wymienione, jak widzieliście na filmiku wcześniej. Tutaj jest kilka części, oczywiście wszystko zostawiłem do wglądu dla klienta. Ślizgi, łańcuchy, uszczelki, pompy oleju, napinacze. Tutaj te droższe pudełko, płyta dolna, tam jest płyta górna, wałki rozrządu. Naprawdę masa tutaj części poszła. Dodatkowo jeszcze zrobiłem uszczelnienie turbiny. Uciekła spod spodu. No i co? Oczywiście teraz będziemy go kręcić. Nie ma podpiętych cewek. Jest to pierwsze palenie, żeby olej rozprowadził się po silniku. Zobaczymy, mam nadzieję, że jakaś bateria jeszcze to wytrzyma, to kręcenie, bo była troszeczkę przeciążona. W ogóle rozładowana do zera, jak auto do mnie przyjechało. Chwilę ładowała, zobaczymy. Także no, spróbuj zakręcić tak wstępnie, niech ten olej się rozprowadzi. No, z baterią jest problem, także na chwilę spauzuję, naładuję i pojedziemy dalej. No i próbujemy dalej. Dobra. Zapniemy teraz ceweczki. Ciach. Ciach. Ciach, ciach. I według tego, co mówią znaki, jak będzie wszystko dobrze, to powinno to teraz zapalić. No, dawaj. Pytaliście o przebieg, ale trzeba będzie maskę zamknąć. Yy, mógłbyś zamknąć maseczkę? Tę klemę i cyk, bo yy, przebiegu nie widać. <laughs> sto dziewięćdziesiąt tysięcy. No i w aucie yy, spadł łańcuch. No i silnik w takim średnim stanie, już tam pełno rzeczy troszeczkę zacierające się, także poszedł tutaj remoncik silnika. Poszły bardzo dużo elementów, jak widać silnik sobie chodzi, także jeszcze jakieś drobne przejażdżki, oględziny, zobaczenie, czy pod spodem się nic nie pojawia, jakiś olej, jakieś drobne wycieki czy cokolwiek. No ale z tego, co widzicie, autko sobie chodzi. Jeszcze otworzę maskę.
Oczywiście tutaj się będzie kopcić, bo wydech został tu z tymi rękami dotknięty, kolektor wydechowy. To dopala, dopala się jeszcze olej. Zobaczymy jeszcze szybciutko pod spodem. Zobaczymy pod spodem, czy nie ma jakiejś kałuży już. Kałuży nie ma, to jest dobrze. <laughs> Jakichś wycieków nie ma za bardzo. Oczywiście po zgaszeniu jeszcze, po zgaszeniu będziemy musieli zobaczyć do filtra oleju, czy tam jest wszystko w porządku. No i chyba będzie coś z tego. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć. No jedziemy sobie autkiem. Na desce, jak widać, pusto od błędów. Nawet jeszcze komputera nie podpinałem do skasowania wszystkiego, bo oczywiście na, bo był przepychany na rozpiętych wszystkich czujnikach, ale jak widzicie, po spięciu wszystkiego, jak wszystko jest dobrze, to nawet nie wyrzuca błędów. Autko mamy tutaj w automacie. Zrobimy jeszcze taką, taką rundkę z pięć kilometrów. Sorry, że mi ręk, ręką troszkę miota, ale nie na statywie oczywiście. Pan kierowca tutaj siedzi. No spoko. Spoko. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Także teraz mogę kończyć jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Hej, hej.